Cześć. Co słychać? Rozmawiałem z Miguelem. Sam poprosił, żebym przestał być jego opiekunem. Powinieneś się cieszyć. Ułatwił ci zadanie. Boję się, że popełnisz błąd. Czuję się winny. Jedynym winnym w tej historii jest Miguel Arango. Mylisz się. Wychowałem cię w szklanej kuli, z dala od rzeczywistości. Musisz wiedzieć, że w życiu zdarzają się zdrada i kłopoty. Trzeba umieć wybaczać. Miguel zrobił ci pranie mózgu? Nie chcę, żebyś straciła chłopaka z powodu jednego błędu. I kto to mówi? Człowiek, który spotyka się z jakąś pierwszą lepszą. Należy mi się więcej szacunku, mojej partnerce również. To wspaniała kobieta. Szanuję ludzi, którzy na to zasługują. Takich jak Almarei. A twoja dziewczyna. Czemu mi jej nie przedstawisz? Mam swoje powody. Widocznie to nic specjalnego. Jestem w niej bardzo zakochany i nie pozwolę nas obrażać. Wszystkim ludziom należy się szacunek. Szanuję ludzi, którzy naprawdę mnie kochają. Na przykład Alma. Ona ma dobre serce. Nie to, co inni. Ja też szanuję Almę. Ma wiele zalet. Zgadzam się z tobą. Czemu nie możesz stworzyć normalnego związku? Takiego jak Alma. I jaki ona związek stworzyła. Spotyka się z profesorem Reverte. Tak ci się wydaje. Ostatnio ciągle widzę ich razem. Są szczęśliwi, uśmiechają się. Ich związek jest oparty na szacunku i zaufaniu. Ty też powinieneś taki stworzyć. Oczywiście. To na pewno zapewni jej szczęście. Cześć. Nie widziałaś Alicji? Co ci jest? Nic. Jak to? Znowu Pasqual. Chodzi o pilar. Wyjeżdżam w południe, a ona postanowiła zostać z ojcem. Dobrze to przemyślałaś? Na pewno chcesz wyjechać. Życie z czasem oddali nas od dzieci, kiedy dorosną. Wybiorą wtedy własną drogę, ale teraz może lepiej zostań. Dla mnie to byłby krok w tył. Straciłam zbyt wiele lat w nieszczęśliwym małżeństwie. Chcę znowu się zakochać, poczuć, że żyję. Rozumiem cię. Tak powinno być. Ale z drugiej strony, nie będziesz tego dzielić z córką. Ja spotkałam mężczyznę swojego życia, tego wymarzonego. myślę nawet o małżeństwie. Poważnie? Tak, ale nie jestem w pełni szczęśliwa, bo nie mogę się tym podzielić z Robertą. Rozumiem. Pomyślałaś, czym będzie Twoje życie bez córki? Nie będziecie się widywać, rozmawiać. Tak się cieszyłam, kiedy Roberta mi o wszystkim opowiadała. Nigdy nie sądziłam, że kiedyś ją stracę. Teraz czuję wielką pustkę. Nie straciłaś jej. Wiem, że tak. Popełniłam błąd i przyszło mi za niego zapłacić

Gdzie Tomas? Spilar. Nie zauważyłeś? Nie. I dosyć tego. Sol, mam prośbę. A ja nie mam czasu, tym bardziej dla ciebie. Poznaj Tomasa z którąś z twoich koleżanek, to pilne. No, spotyka się z Pilarem. Właśnie tego nie chcę. Ona niszczy mu jego najlepsze lata. Zrobię to tylko dlatego, że nie mogę znieść widoku Pilar z ex. Tracę przez nią notowanie. Kogo mu przedstawisz? Nikogo. Tomasz wróci do mnie. Nieźle. Wiesz co? Cześć. Jak się masz? Co chciałaś? Zrobię to szybciej niż myślisz. Ale Włączaj. Przepraszam, szukam almy. Przed chwilą rozmawiałyśmy, ale już wyszła. Obie się wzruszyłyśmy. Pewnie mówiłyście o dzieciach. O nich też, ale głównie o życiu. Chciałabym czuć się teraz jak Alma. Zabrzmiało, intrygująco. Jak się miewa pani Rej? Mam nadzieję, że nie będę niedyskretna, jeśli powiem, że jest bardzo zakochana. Bardzo zakochana. Pewnie w profesorze reverte. Tego nie wiem. Tak słyszałem od córki, ale może się mylić. Kto wie. Alma spędza tu dużo czasu. Jeśli to rewertę, bożą ładną parę. Przystojniak z niego. Szukałem cię. Poszłam po herbatę. Myślałam, że już wszyscy śpią. Ja wracam do siebie. Nie musisz tłumaczyć. Dowiedziałem się, że zerwałaś z Miguelem. Tak. Pewnie dotarły do ciebie wszystkie plotki. Rozumiemy, jak się czujesz. Ale wiedzę, że gdybyś czegoś potrzebowała, możesz na mnie liczyć. Pamiętaj. Dziękuję. Dobranoc.